Czy jestem dupką za to, że nie pozwalam mojej mamie dzielić pokoju ani łóżka z jej chłopakiem w moim domu? Gdy byłam na studiach, poznałam mojego chłopaka i po roku zamieszkałam z nim oraz kilkoma znajomymi. Miałam wtedy dwadzieścia lat. Od tamtej pory co roku na zmianę spędzamy święta z naszymi rodzicami. Jednak kiedy po raz pierwszy mieliśmy spędzić święta u moich rodziców, moja mama jasno dała do zrozumienia, że mój chłopak nie może spać w jednym pokoju ani łóżku ze mną w jej domu. Mój tata próbował ją przekonać, że jestem dorosła i już z nim mieszkam, ale mama się uparła. Nie chciałam zostawiać chłopaka samego na święta, zwłaszcza że jego rodzina przyjęła nas razem z otwartymi ramionami, więc wynajęliśmy Airbnb. Moja mama była wściekła i powiedziała, że powinnam uszanować zasady jej domu. Odpowiedziałam, że szanuję i właśnie dlatego nie chcę tam nocować. Dwa lata temu zmarł mój tata, a od jedenastu miesięcy mama jest w związku z nowym partnerem. Nie mieszkają razem oficjalnie, ale według mojego brata jej chłopak jest tam prawie każdej nocy. Mój brat, dwadzieścia dwa lata, wyprowadził się, bo nie mógł znieść, że ciągle ich słyszy w sypialni. Gdy powiedział o tym mamie, ta była wściekła i oskarżyła go o brak wsparcia dla niej po śmierci taty. Ostatnio mama powiedziała, że tęskni za nami i chciałaby odwiedzić mnie na tydzień lub dwa, zabierając ze sobą swojego chłopaka. Powiedziałam, że nie może dzielić z nim pokoju ani łóżka w moim domu, bo nie chce tego słyszeć. Mama wkurzyła się i stwierdziła, że jest dorosłą kobietą i powinna mieć wolność decydowania o sobie. Przypomniałam jej, że sama nie pozwalała mi spać z chłopakiem w swoim domu, chociaż nawet nie planowałam wtedy seksu. Wyjaśniłam, że nie zamierzam nagradzać jej za surowe zasady, które narzucała mi wcześniej. Mama oskarżyła mnie o dziecinne i małostkowe zachowanie, czyli klasyk. Czy jestem dupką?